Merlin. Porozmawiajmy chwilę o Merlinie. Wielu z Was łączy go z osobą z czasów króla Artura i Kamelotu. Jednakże w istocie Merlin nie był pojedynczą osobą. Merlin w rzeczywistości ma swoje początki około pięciuset do sześciuset lat przed naszą erą. Esencja czy pochodzenie Merlina w rzeczywistości zaczyna się na terenach dzisiejszych Węgier i Rumunii. Żyły tam niewielkie grupy ludzi, które opuściły społeczeństwo, uciekły ze swoich krajów i wspólnot, ponieważ ich członkowie zdali sobie sprawę, że istniało coś więcej niż im oferowano. Mieli dość prób dyktowania im w co i jak wierzyć. Postanowili więc stworzyć magiczną świadomość i możliwość wychodzenia poza to, co znane. Słowo Merlin oznacza po prostu ten, który wykracza poza, rozszerzony. Inne określenia to ten, który widzi poza lub widzący rzeczy. Ta grupa ludzi zapoczątkowała coś, co można traktować jako jedną z pierwszych współczesnych szkół magii, pozwalającą adeptom przekraczać granice i wychodzić poza dotychczasowe paradygmaty. Ci ludzie byli prawdziwymi badaczami świadomości. Pozbyli się strachu przed demonami, smokami i bogami oraz stworzyli własny typ bezpiecznej i świętej przestrzeni, w której mogli rozszerzać swoje energie. Pomogli stworzyć istotę, którą określacie współcześnie jako Merlin Czarodziej. Angielski Merlin the Magician. Dokonali wtedy wyboru, aby mieć Merlina reprezentowanego czy ucieleśnionego przez więcej niż jedną osobę w danym czasie. W istocie było więc wielu Merlinów przez około dwa i pół tysiąca lat. Energia Merlina stała się szeroko rozpowszechniona i bardzo zauważalna, szczególnie około pięciuset lat po śmierci Jeszua. Stała się wtedy zwyczajną częścią społeczeństwa. Nie musiała przebywać w ukryciu oraz chować się w jaskiniach i głębokich lasach. Mogła swobodnie się ujawnić. Energia Merlina, szczególnie ta, którą znasz z legend o królu Arturze, wiązała się z nadzieją ludzkości, z magią oraz nieodkrytymi jeszcze potencjałami ludzkości. Jak wiesz, Merlin symbolizował magię. Wyrażał też energię druidów. Był szczególnie zauważalny w czasach, gdy nowa Chrystusowa energia wkraczała na ziemię.
Choć energie Merlina i Artura współdziałały ze sobą, pozostawały również we wzajemnej opozycji. To interesująca historia dualności samej w sobie. Jedna energia reprezentowana przez Artura była drogą do świadomości, druga, wyrażana przez Merlina, była drogą do wyjścia z niej. Teraz, gdy wchodzimy do nowej energii, Merlin również nie musi być uosabiany z pojedynczą osobą, czy nawet grupą ludzi. Teraz mistrzowie nowej energii rozumieją, że to oni są Merlinami. Są tymi, którzy wykraczają poza ograniczenia i tymi, którzy rozumieją, że wszystko jest bardzo realną iluzją. Mają świadomość, że tak naprawdę energia nie ma struktury. Może ją mieć tymczasowo, służąc potrzebom swego twórcy, jednak nie zawiera żadnej esencjonalnej konstrukcji. Mistrzowie nowej energii, nowi Merlini, rozumieją, że tylko dlatego, iż coś nie zostało rozpoznane albo zrozumiane przez naukę, nie znaczy, że nie jest realne. Spójrzcie na historię ostatnich kilku tysięcy lat. Istnieją rzeczy, które zaledwie sto lat temu były traktowane jak czary. Rzeczy, które teraz są waszą codziennością. Jeszcze pięćset lat temu były uważane za coś złego lub co najmniej duchowo podejrzanego. Były źródłem obaw. Mistrz nowej energii, ty, rozumie, że wszystko jest możliwe. Zawsze możesz wyjść poza. Nie jesteś ograniczony do swojego fizycznego ciała czy środowiska. Nadal jednak możesz być w nim w pełni obecny. Nie jesteś ograniczony do starych praw fizyki, ponieważ one zmieniają się wraz ze zmianą świadomości. Są tacy, którzy próbują ci wmówić, że prawa fizyki są niezmienne, że tak już jest i koniec. Jednak nowy Merlin rozumie, że to, co jest, to tylko jeden z wariantów. Istnieje równocześnie wiele innych opcji. Merlin rozumie, że może kształtować i przesuwać energię w sposób, jaki wybierze, jeśli tylko zechce wykroczyć poza dotychczasowe paradygmaty. Nowy Merlin musi być skłonny i gotowy do wykroczenia poza to, co obecnie jest znane człowiekowi i nauce oraz poza to, co aktualnie akceptuje religia czy filozofia. Merlin rozumie, że zawsze będzie powracał do swojego rdzenia. Jest to bardzo esencjonalna i ważna część mądrości mistrza. Wielu z Was obawiało się wykraczania poza czy rozszerzania siebie wielowymiarowo, ponieważ lękaliście się, że zagubicie swój rdzeń i fundament. I aż do teraz mogło się tak zdarzyć. Mogliście utracić kontakt ze swoją ludzką tożsamością w tej rzeczywistości.
Twoja ludzka tożsamość umieszczona jest w jednym punkcie czasoprzestrzeni. I można również dodać doświadczenia. Więc gdybyś w przeszłości zbytnio ją rozszerzył i gdybyś poszedł dalej, niż robili to Merlini z przeszłości, byłoby bardzo możliwe, że utraciłbyś ten punkt i uległ dezintegracji. Ludzie, którzy mają, jakbym to określił, bardziej prymitywny albo niższy poziom świadomości, a którzy podejmują próby podróży zbyt daleko poza siebie, mają skłonności do rozszczepienia własnej osobowości. Są podatni do wpadania w stan zaburzeń dysocjacyjnych, rozczłonkowania, gdzie ich fragmenty pozostają w innych rzeczywistościach i innych wymiarach, dosłownie egzystując na różnych poziomach. Mają wtedy już nie tylko swoje życie i swój aspekt tu na Ziemi, ale funkcjonują jednocześnie w wielu wymiarach. To bardzo trudne i bardzo, bardzo dezorientujące dla żyjącej istoty ludzkiego ja. Jednak mistrz nowej energii, dochodząc do pełnej akceptacji siebie i rzeczywistości, która go otacza, oraz pozwalając odejść starym przekonaniom na temat Boga, może swobodnie badać nieznane, czy to, czego jeszcze nie poznano. Widzisz, istnieje bezpośrednia relacja pomiędzy koncepcją ducha a tym, czego jeszcze nie poznano. Ważną zasadą jest to, że Merlin, mistrz nowej energii, może teraz badać i rozszerzać się na inne rzeczywistości bez żadnego wysiłku, łatwo i z gracją, wiedząc, że zawsze powróci do siebie. Mistrz nowej energii wie, że już nie zagubi się w mnogości wymiarów, ani nie zatraci w działaniach mających miejsce na zewnątrz jego fizycznej czy znanej rzeczywistości. Merlin zawsze odnajduje powrotną drogę do domu, ponieważ stwarza przestrzeń domu wewnątrz siebie. Tutaj, w tej rzeczywistości. Teraz, która jest tak kusząca i tak bezpieczna, że wszystko, kim jest, zawsze do niej powraca. Zauważ, że kiedy nie akceptujesz siebie, nienawidzisz swojego ciała, walczysz ze swoim umysłem, czy nie akceptujesz świata wokół siebie, bardzo trudno jest wejść do tych wielowymiarowych przestrzeni, w których możesz kształtować oraz przesuwać energię w sposób, w jaki zechcesz, a następnie kompletnym powrócić do domu. Dotychczas dom nie był przyjaznym miejscem. Ta rzeczywistość, twoje ciało, ten czas, przestrzeń, doświadczenie nie były dla twojej energii miejscem dostatecznie zachęcającym do powrotu. Odczuwały się raczej jako coś chaotycznego, pogmatwanego i nie dość przyciągającego. Ale teraz w mistrzostwie nowej energii możesz sam stwarzać przestrzeń, która jest twoja, która wita i zaprasza, która jest domem i to jesteś ty. To istnieje wewnątrz ciebie.
Teraz możesz wyjść i badać oraz pozwalać sobie jak nigdy dotąd na zabawę z energiami. Możesz uwolnić swój umysł i być wolny w sposób, w jaki nie byłeś od dawna. Wcześniej więziłeś swój umysł, izolowałeś go, chroniłeś, zamykałeś na klucz. Ograniczyłeś go z powodu strachu. Tego, co mogłoby się wydarzyć, gdybyś otworzył się i rozszerzył. To samo zrobiłeś z własnym duchem, trzymając go w ukryciu, chroniąc z dala od tego, co uważałeś za szorstką i nieprzyjazną rzeczywistość. Teraz możesz rozszerzać siebie. Możesz pozwolić sobie być szalonym, rozciągając własną eteryczną energię, nie tylko w tym wymiarze, ale we wszystkich innych. I bardziej niż cokolwiek jesteś wolny, bez konieczności i przymusu rozumienia swoich doświadczeń. Oto następna bardzo istotna zasada. Wpajano ci, abyś kierował się umysłem, niemniej jednak twoje ograniczenia sprawiały, że on nie był w stanie pojąć tego, co miało miejsce. Ilekroć twoja energia wykraczała poza to, co mentalne i kierowała się w stronę miejsc i świadomości, których umysł nie mógł ogarnąć, ze strachu wszystko powstrzymywałeś. Powstrzymywałeś siebie od podróżowania oraz bawienia się w innych wymiarach i polach energii, ponieważ nie mogłeś tam wziąć ze sobą własnego umysłu. Teraz jednak możesz się otworzyć i pozwolić sobie wyjść poza, bez potrzeby analitycznego myślenia. Zawsze w końcu przychodzi moment, kiedy umysł nie jest już w stanie rozumieć. Nie został do tego zaprojektowany, nie jest do tego dostrojony ani wytrenowany, ponieważ przygotowano go do funkcjonowania w ludzkiej rzeczywistości, w czysto ziemskich energiach. Ale ty sam możesz teraz wychodzić poza, bez potrzeby myślenia i analizowania tego w swoim umyśle. Takie było piękno i doskonałość pierwotnej kreacji energii Merlina. Wolności od przymusu poznawania poprzez umysł. I taka jest też bardzo ważna część Twojej kreacji energii Merlina we własnym życiu. Powtórzę jeszcze raz, że trudno to wyrazić, bo jak można wyjaśnić coś, co nie może być ujęte słowami? Jak zdefiniować coś, czego nie da się zdefiniować? To po prostu jest. Mistrz zdaje sobie sprawę, że coś może być doświadczone, nawet jeśli nie jest to zrozumiałe. Mistrz rozumie, że może czegoś doświadczać, nie analizując tego i nie umieszczając w żadnej strukturze czy definicji. Oto sedno Merlina, sedno magii.
Teraz więc, w pełni akceptując siebie i świat oraz pozwalając odejść starym barierom i ograniczeniom, mistrz pozwala sobie na doświadczenia na wszystkich poziomach. Daje sobie swobodę zabawy z energiami, daje sobie wolność rozszerzania się na wszystkie możliwe sposoby, bez żadnych ograniczeń. Mistrz rozumie, że nie ma ani dobra, ani zła i że nie istnieją żadne zasady. To jedna z tych zasad, którą Merlin rozumie dogłębnie. Nie ma żadnych zasad, bo one ograniczają jaźń. Nie ma żadnych zasad w tych licznych, wielopoziomowych wymiarach. Nie istnieją żadne zasady. Nie ma praw grawitacji, praw mocy, reguł dualności czy jakiejkolwiek z tych rzeczy. Wszystko jest swobodne i klarowne. Teraz więc ty, jako mistrz nowej energii, możesz rozpocząć zabawę. Choć te idee są bardzo proste, może pojawić się skłonność do ich nadmiernej analizy czy prób tworzenia nowych zasad. Ostatecznie jednak mistrz zdaje sobie sprawę, że nie istnieją żadne reguły. Jest poczucie siebie, jest doświadczenie i jest ekspresja. Weźmy razem głęboki oddech. Kiedy czytałeś te słowa, przeniknęła przez ciebie ogromna ilość świadomości. Fragment z tego widziały twoje oczy. Znaczna część jednak została przekazana na wielu innych poziomach. Więc kończąc ten rozdział Przewodnika Mistrzów Nowej Energii, pozwól sobie na zabawę z tym, co omówiliśmy. Pozwól sobie doświadczyć nieznanego.